Nasze ręce dziś sięgną gwiazd, nasz głos kruszy mur. Miliard serc i ich wspólny bicia rytm. To nasz dzień, nasz czas. Nie chcę więcej żyć już w takim świecie, świecie uwięzionych ptaków. Nie chcę w klatce ranić swoich skrzydeł, miotać się w zwierzęcym strachu. Nie jestem rzeczą, twoją zabawką, bokserskim workiem, ozdobną lalką. To moje ciało, krew, moje serce. Nie skrzywdzisz mnie już nigdy więcej. To jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To chór miliarda kobiet, tak każda z nas. Wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz. Pieśnią otworzymy wszystkie klatki, ptaki powitają niebo. My kobiety, żony, córki, matki, chcemy teraz wam zaśpiewać o naszych prawach, naszej godności, naszych potrzebach, naszej wolności. Dziś ramię w ramię tańczymy wspólnie. Jesteśmy piękne, jesteśmy dumne. To jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To chór miliarda kobiet, tak każda z nas. Wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz.
Nie jestem rzeczą, twoją zabawką, bokserskim workiem, ozdobną lalką. To moje ciało, krew, moje serce. Nie skrzywdzisz mnie już nigdy więcej. To jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To pół miliarda kobiet, tak każda z nas. Wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz. Z nami to jest nasz krzyk, to jest nasz czas. To pół miliarda kobiet, tak każda z nas. Wie, co to ból, wie, co to strach. Dziś zjednoczone w tańcu, więc razem z nami tańcz. Z nami tańcz. Z nami tańcz.
Dlaczego wyszli?
Dlaczego żeśmy postanowili? No, myślę się, wydaje mi się, że już sam cel jaki jest, prawda, czyli tutaj walka stop przemocy, no chyba mówi wszystko. No, trzeba okazywać szacunek każdemu człowiekowi, bez względu na to, czy jest kobieta, czy mężczyzna, tym bardziej kobietom, które są o wiele, wiele słabsze. No i faktycznie, jeżeli nie będziemy mówili, nie będziemy uświadamiali o tym, że mają prawo i jeżeli powiedzą nie, to należy to szanować, no to wiadomo, że wtedy będzie jak, no nie będzie dobrze, no.
Tak, Mielec przeciwstawia się przemocy, nie jesteśmy na przemoc obojętni i mam nadzieję, że wszyscy mielczanie wychodzą z takiego samego założenia i jesteśmy przeciwko przemocy.
Przemoc nie ma, nie ma granic, nie ma, nie można jej w żaden sposób umiejscowić w jednym miejscu. Przemoc jest zła wszędzie, w każdym rejonie świata, w każdym miejscu. Czy to dotyczy przemocy dla kobiet, czy dzieci, czy osób niepełnosprawnych, czy jakichkolwiek innych. Po prostu jest zła. Po prostu jest zła i powinniśmy z całego serca mówić przemocy nie.
Miasto Mielec po raz drugi dobitnie powiedziało: Mielec przeciwko przemocy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.